Czy to prawda, że do Tańca z Gwiazdami malujesz się swoimi kosmetykami?
Tak.
O, dlaczego?
Mam na sobie swój tusz, Virtuoso Mascara i swój błyszczyk, to znaczy pomadkę. Dzisiaj mam chyba na sobie Success Fee, więc zapraszam do zakupu.
Właśnie. Jak już o zakupach mówimy, to niektórzy burzyli się, że są bardzo wysokie ceny.
Powiem tak.
Czym to jest spowodowane?
Wiesz co, nie uważam, że to są wysokie ceny jak na jakość, jaką dajemy w tych produktach. Powiem tak, ceny to jest taka średnia półka, a jakość jest naprawdę marek premium, więc jeżeli ktoś powątpiewa w ceny, to bardzo zachęcam do wejścia na stronę i poczytania po prostu, co jest w naszych produktach, bo mamy wiele pielęgnacyjnych formuł, mimo że to są kosmetyki do makijażu, także wiele stron, które specjalizują się właśnie w ocenianiu kosmetyków i tak dalej, bardzo nas pochwaliło, także to jest dla mnie najważniejsze. I wiem też, że wiele naszych klientek i moich też fanek już wstawiało na Insta Stories, że dostało swoje paczki, że są zachwycone pomadkami i maskarą. I to jest dla mnie najważniejsze, że im się podoba, bo to dla nich właśnie robię te kosmetyki.
A myślisz, że taką klasyczną nastolatkę stać na to? Zależy od rodziców.
Nie no, wiesz co, tak jak powiedziałam, jest to średnia półka cenowa.
Dobra, a będziesz chciała zrobić coś dla osób takich biedniejszych? Czyli na przykład kolejną odnogę swojego biznesu, czyli taką economic class. Czy nie chcesz rezygnować z jakości?
Bardzo zależy mi na jakości. Dobrze, że to powiedziałeś. I to jest dla mnie najważniejsze i stąd jest naprawdę ta cena. To nie dlatego, bo moje nazwisko. Mam nadzieję, że ludzie wrócą po te produkty nie tylko dlatego, bo jest to moja marka, ale naprawdę dlatego, że im się spodobają te produkty i im będą służyły.